Jestem gotowy. To idziemy na randkę.
Zaraz będziesz mógł nacieszyć swoje oko. Kasia jest już pod twoim blokiem.
Kto to puka? Kto to puka? Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, Kasia.
Miło mi, Marcin, zapraszam, proszę bardzo.
Proszę, przyniosłam wino.
No, dziękuję bardzo. Może się rozbierzesz? Proszę. Mm. No, pomyślałem sobie, atrakcyjna kobieta. Wysoka w szpilkach, trochę wyższa ode mnie. Chodź, Leośku, mamy gościa, chodź. Zapraszam, chodź. Chodź, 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 Minciu.
Jak się wabi?
Leo.
Leo? A nie Leon?
Leo. Leonek natomiast, wiesz, dla przyjaciół Panciowatix.
Widać było, że e, kocha swojego pieska. Dużo uwagi przykładał do tego, gdzie jest, co robi. E, z takim uwielbieniem troszeczkę.
Co robisz, Minciu?
Obserwuję. Czy pan...
No, on jest strasznym obserwatorem, wiesz? No, tak zauważyłem, że no, on chyba bardziej ciebie obserwuje, wiesz?
Myślisz, że mu się podobam?
No, myślę, że to jest pies na damę.
Może to jak właściciel?
Nie, skąd? Zdaje się.
Nie?
Ja nie, absolutnie. Wiesz, nie, być może stwarzam pozory, jestem bardzo w ogóle mm, nieśmiały i skromny wbrew pozorom, wiesz?
Niezła autoprezentacja.
O, dziękuję, dziękuję. W tym to skromny to jestem przede wszystkim, wiesz? Tak staram się przede wszystkim być skromny, bo to taka bardzo ważna cecha charakteru.
Marcin e, jest osobą, która na pewno wierzy w to, co robi i w to, co mówi. Jest bardzo pewny siebie, natomiast e, e, niestety nie jest w moim typie.